Czy wiesz, że jeśli klienci są zadowoleni z obsługi, to ponad połowa z nich poleci twoją firmę innym? Nie bez powodu właściciel największej sieci handlowej powiedział, że jest tylko jeden szef – klient, który kupując gdzie indziej może pozbawić pracy nawet prezesa zarządu danej firmy. Dlatego też o klienta trzeba dbać, bo to on swoimi decyzjami napędza biznes. Witam w czwartej części Wzmacniacza dla firm. Jestem Roman Szymczak i opowiem o profesjonalnej obsłudze klienta. Jest to niezwykle istotne, ponieważ brak wysokiej jakości obsługi stanowi aż siedemdziesiąt procent wszystkich powodów odejścia do konkurencji. Czy każdy może być dobrym sprzedawcą? Tak, ale należy pamiętać o pięciu ważnych aspektach. Wiele razy spotkałem się ze sprzedawcami, którzy nie mieli dostatecznej wiedzy na temat danego produktu. Z punktu widzenia klienta miałem wrażenie, że są niekompetentni i odebrałem to jako brak szacunku. Na szczęście spotkałem się również z pozytywnymi przykładami handlowców, którzy doskonale znali towary i potrafili mi odpowiednio doradzić. Aż siedemdziesiąt pięć procent klientów jest zadowolonych z obsługi, gdy wiedza i zachowanie personelu spełniają ich oczekiwania. Swego czasu zamierzałem kupić buty do biegania. Mimo że byłem przygotowany na zakup butów konkretnej marki, to jednak dobrze znający produkty sprzedawca zaproponował mi bardziej pasujące do mnie obuwie. Przekonał mnie, że do budowy mojej stopy powinienem dobrać inny model. Dobry sprzedawca zna nie tylko produkty swojej firmy, ale również to, co jest modne na rynku oraz jakie produkty ma konkurencja. Wracając do zakupu moich butów, sprzedawca dużo opowiedział mi o dostępnych na rynku nowościach, również tych, które nie były dostępne w tym sklepie. Jego wiedza i profesjonalne podejście do klienta przekonały mnie do kupienia tych butów, które mi zaproponował. Nie będę mówił o podstawowych sprawach dotyczących higieny, włosów czy dłoni, bo to oczywiste. Skupię się na ubiorze. Powinien być on dopasowany do tego, czym się zajmujesz i w jakiej branży działasz. W sklepie sportowym sprzedawca nie powinien być raczej w garniturze i pod krawatem. Trzeba jednak unikać przesady. Kiedyś w dobrym sklepie obuwniczym zobaczyłem sprzedawcę w starych klapkach, co nie wzbudziło mojego zaufania i nie prezentowało się dobrze.
Pamiętam taką sytuację. Chciałem kupić na raty telewizor i wszedłem do punktu kredytowego. Trafiłem na znudzoną panią, która rozmawiając przez telefon poprosiła o chwilę, bo musi skończyć rozmowę. Następnie bez entuzjazmu podała mi ulotkę, żebym zapoznał się z warunkami kredytowymi. Jak się spodziewasz, od razu wyszedłem. Zadzwoniłem do swojego banku i spytałem, na jakich warunkach dostanę kredyt na ten telewizor. Uprzejma pani z banku przedstawiła mi wszystkie warunki przez telefon i poinformowała, że wyśle kompletnie wypełnioną umowę mailem. Ja miałem ją tylko podpisać i wysłać pocztą lub przynieść do placówki banku. Kredyt został uruchomiony natychmiast, a ja kupiłem wymarzony sprzęt. Ostatnim elementem profesjonalnej obsługi klienta jest znajomość standardów obsługi i technik sprzedaży. Dzięki nim sprzedawca potrafi odpowiednio obsłużyć klienta i dobrze mu doradzić. Dopiero wówczas klient poczuje się potraktowany indywidualnie. Czy wiesz, dlaczego klienci najczęściej odchodzą do konkurencji? dziewięćdziesiąt dwa procent z nich z powodu małego zaangażowania sprzedawcy. osiemdziesiąt osiem procent przez brak inicjatywy z jego strony. osiemdziesiąt pięć procent klientów odchodzi, kiedy ich potrzeby nie są zrozumiane, a tylko siedemnaście procent klientów odchodzi ze względu na cenę. Zatem jak profesjonalnie obsługiwać klientów? Jest kilka zasad, których trzeba przestrzegać. Pamiętaj, że pierwsze wrażenie możesz zrobić tylko raz i masz na to od trzech do siedmiu sekund. Zrób to dobrze i w pierwszej kolejności zadbaj o szczery uśmiech i optymistyczne podejście do obsługiwanej osoby. Pamiętaj, że kontakt wzrokowy z klientem powinieneś utrzymywać przez około sześćdziesiąt procent czasu rozmowy z nim. Świadczy to o Twoim zaangażowaniu i uważnym słuchaniu. Unikanie kontaktu wzrokowego może być zrozumiane jako nieszczerość, brak zainteresowania czy nawet lekceważenie. Jeśli klient jest nam znany, dobrze przywitać go po imieniu, czyli dzień dobry pani Magdo. Jeśli nie znamy klienta, wówczas możemy grzecznie zapytać. Widzę, że zainteresował pana ten telewizor. W wielu miejscach spotkałem się z przywitaniem przez obsługę tuż przy wejściu. Na przykład witamy w restauracji Kukania. W profesjonalnej obsłudze klienta nie chodzi o to, by od początku agresywnie zacząć z nim rozmawiać o sprzedaży produktów, tylko o to, by poczuł się zauważony i przywitany. Dajmy mu trochę czasu na samodzielne zapoznanie się z ofertą i dopiero po jakimś czasie zaproponujmy mu pomoc.
Podczas rozmowy warto również zachować odpowiedni dystans, czyli odstęp od klienta. Nie wolno naruszyć jego strefy prywatności, ale być na tyle blisko, by swobodnie z nim rozmawiać. Zbyt bliska odległość może zniechęcić go do rozmowy, gdyż będzie miał wrażenie spoufalania się. Z kolei za duża odległość może spowodować niepotrzebny dystans. Warto oscylować w bezpiecznej odległości od metra do półtora. To kluczowy etap, kiedy możemy dowiedzieć się, czego rzeczywiście klient potrzebuje. Pamiętam taką sytuację, kiedy już byłem zdecydowany na zakup karnetu Total Open do fitness klubu. Sprzedawca zapytał mnie, ile mam czasu na trening i na jakich zajęciach najbardziej mi zależy. Okazało się, że wcale nie potrzebuję upatrzonego wcześniej drogiego karnetu, że wystarczy mi tańszy. Poruszony tą uczciwością sprzedawcy i dobraniem odpowiedniej do moich potrzeb usługi, poleciłem ten fitness klub wielu osobom. Pamiętaj, osiemdziesiąt trzy procent klientów bardziej wierzy rekomendacjom znajomych niż reklamom w mediach. Przy badaniu potrzeb klienta dobrze jest zadawać pytania otwarte, na które nie może odpowiedzieć tylko tak lub nie. Kiedy klient odpowiada pełnymi zdaniami, możemy poznać jego prawdziwe potrzeby, które nie zawsze potrafi wyrazić wprost. Dobrze również zbadać, czym kieruje się nasz klient przy zakupie, aby zaproponować mu odpowiedni produkt. Motywy zakupu omówiliśmy już w trzeciej części wzmacniacza o zarządzaniu cenami i promocjami. Znajdziesz go na wzmacniacz samsung kropka p l. Podczas rozmowy z klientem o jego potrzebach ważne jest aktywne słuchanie i wyrażanie zainteresowania tym, co mówi. Warto też klienta ośmielać do mówienia. Możemy dopytywać o szczegóły i parafrazować jego wypowiedzi, czyli powtarzać ich fragmenty. Sposobem jest też potwierdzanie słowami. Tak rozumiem, że... I tutaj mówimy najistotniejszą rzecz, jaką klient nam przekazał. Często wystarczy potakiwać od czasu do czasu głową lub potwierdzać słuchanie gestami dłoni. Przyjrzyjmy się temu, jak klient odbiera nasz komunikat. Słowa stanowią tylko siedem procent komunikacji z klientem. Jednak warto zwrócić uwagę, jakich słów używać. Unikajmy zdrobnień typu chodźmy zobaczyć praleczkę, czy zbyt często używanych wypełniaczy takich jak y, e i tym podobnych.
Nie powinieneś mówić jednostajnie, bo aż trzydzieści osiem procent komunikacji to ton głosu. Gdy chcesz zaakcentować ważną korzyść produktu lub usługi, możesz podnieść delikatnie wysokość głosu tak, by wyraźnie wybrzmiała. Twój klient słyszy bowiem nie tylko słowa, ale również sposób, w jaki je wypowiadasz. Aż pięćdziesiąt pięć procent komunikatów odbieranych jest niewerbalnie. Z reguły nie jesteśmy świadomi tego, jak używamy języka ciała, a może on pomóc lub przeszkodzić w sprzedaży. Oto kilka przykładów. Zamiast postawy zamkniętej, przyjmij postawę otwartą. Co zrobić z rękami? Nie zacierać, tylko otworzyć dłonie. Wielu sprzedawców chętnie podaje cechy produktu, takie jak kolor, właściwości, specyfikację techniczną. Jednak ich klienci często nawet nie rozumieją, o czym jest mowa. Klient kupuje dany produkt czy usługę ze względu na korzyść, jaką ma z jego użytkowania. Na przykład cecha tego tabletu to wodo- i pyłoodporność. Jego zaleta? Pracuje bezusterkowo w ekstremalnych warunkach. Ale jaka jest korzyść zakupu takiego tabletu dla kierownika budowy? No właśnie taka, że ten tablet będzie działał wydajnie nawet wtedy, kiedy zaleje go woda i kiedy będzie miał bezpośredni kontakt z pyłem, o co na budowie nie trudno. To właśnie dla korzyści klient kupuje ten tablet, a nie ze względu na jego cechy. Każdy klient jest inny, więc do każdego należy podchodzić indywidualnie. Psychologowie wyróżniają przynajmniej cztery typy charakterów, a co za tym idzie klientów. Każdy wymaga innego sposobu rozmowy i innych argumentów. Flegmatyk to osoba zdystansowana. W relacjach najczęściej nieufna i chłodna. Cicha, konkretna, buduje opinię na faktach i liczbach. Z klientem flegmatykiem warto rozmawiać bardzo konkretnie i rzeczowo. Może potrzebować dużo szczegółowych informacji, o które będzie dopytywać. Powinieneś wykazać się dużą specjalistyczną wiedzą i nie owijaj w bawełnę. Te osoby tego nie lubią. Główną cechą choleryków jest dominacja. Od innych oczekują podporządkowania się i uznania. Bywają uparci, a ich decyzje są szybkie i często nieprzemyślane. Podczas rozmowy z takim klientem nie wolno się narzucać czy akcentować swojego zdania. Choleryk sam dojdzie do rozwiązania, należy mu jedynie pokazać możliwości.
Sangwinik to osoba o optymistycznym podejściu do życia. Tryska energią i entuzjazmem. Jest otwarta na relacje i towarzyska. Lubi być w centrum zainteresowania. Jeśli mamy klienta sangwinika, pozwólmy mu mówić tak długo, jak chce. Ale pamiętaj, będzie sprawdzał, czy jesteś profesjonalnie przygotowany. Wyraźnie będzie pokazywał zainteresowanie przez mowę ciała i słowa. Melancholik jest człowiekiem zamyślonym, skłonnym do filozofowania. Jest osobą twórczą, przejawia zdolności artystyczne, jest dobrym słuchaczem. Taki klient najpierw musi cię polubić, dopiero później zadecyduje, czy to, co proponujesz, jest godne uwagi. Bazuje na emocjach, dlatego trzeba z nim rozmawiać w sposób przyjazny. Można również zmniejszyć dystans słowny, przechodząc na ty. Ile produktów zaprezentować klientowi, żeby poczuł, że ma wybór, ale żeby też potrafił go dokonać? Wystarczy do dwóch, trzech sztuk, nie więcej, ponieważ przy większej liczbie klient się gubi. Który produkt najpierw pokazać? Tańszy czy droższy? W pierwszej kolejności lepiej zaprezentować droższy, ponieważ nawet jeśli klient myślał o tańszym, może go przekonać wyższa jakość droższego produktu. Daj klientowi sprawdzić, jak produkt działa. Kiedy na przykład wybiera telewizor, zademonstruj, jak łatwo się go obsługuje, aby klient mógł poczuć się jego właścicielem. Zasada plus trzydzieści procent. Klient jest w stanie zaakceptować nawet o trzydzieści procent wyższą cenę od tej, na którą był przygotowany, jeżeli uzna, że korzyść z zakupu jest dla niego odpowiednia. Ja, robiąc remont w łazience, zamiast pralki kupiłem o trzydzieści procent droższą pralko-suszarkę, dzięki czemu zyskałem dodatkową funkcję. W rozmowie z klientem przyda się znajomość podstawowych technik sprzedaży. Używamy ich wtedy, kiedy klient jeszcze nie zdecydował się na produkt. Oto kilka najpopularniejszych. Ta okazyjna cena obowiązuje tylko dzisiaj. Została ostatnia sztuka tego produktu. Takie argumenty, o ile są prawdziwe, mogą przekonać niektórych klientów do zakupu. Taki mały, a taki wydajny. Możemy powiedzieć klientowi, gdy myśli, że produkt nie wygląda okazale. Czasami to, że ty jako sprzedawca używasz dany produkt, może być argumentem dla klienta. Możesz wówczas powiedzieć, sam używam tej kosiarki. Pali mało i jest cicha.
Społeczny dowód słuszności to potwierdzenie, że wielu klientów wybiera dany produkt, przez co klient sam może dojść do wniosku, że skoro większość go wybiera, to jest po prostu dobry i godny rozważenia. Jeżeli zauważysz, że łączy cię z klientem wspólna pasja, wykorzystaj to. Warto o niej wspomnieć i połączyć ją z proponowanym towarem. Możesz powiedzieć, ja też dużo biegam. I zegarek Samsung Gear sprawdza się nie tylko w pracy, lecz również podczas treningów. Czasami klient nie jest do końca przekonany do zakupu oglądanego produktu. Wtedy trzeba oddalić jego wątpliwości. Mogą być one racjonalne, dotyczące użyteczności lub funkcji. I wówczas należy przejść na język korzyści, w szczególności opierając się na cechach funkcjonalnych. W przypadku wątpliwości emocjonalnych, dotyczących przykładowo wyglądu, warto skupić się na argumentach związanych z prestiżem czy modą. Jeżeli klient mówi, że coś jest drogie, wówczas możesz powiedzieć: tak, ma pan rację i właśnie w parze z ceną tego produktu idzie wysoka jakość. Jeżeli klient dalej uparcie trzyma się ceny produktu, licząc na wyższy upust, którego nie możesz już dać, warto nieco zmienić płaszczyznę rozmowy. Zapytaj, co oprócz ceny jest dla pana ważne? Wówczas zwykle klient zwraca uwagę na gwarancję, niezawodność. Wtedy łatwo możesz przekierować jego uwagę na inne zalety tego produktu. Jeżeli klient zapyta o coś, czego ten produkt nie ma, a nie jest to istotne w jego użytkowaniu, wtedy możesz użyć stwierdzenia: tak, rzeczywiście ten pokój nie ma balkonu, ale za to ma piękny widok na morze. Zwykle sprzedawcy zadają na koniec pytanie: czy coś jeszcze mogę polecić? A ja zwykle odpowiadam: już nic, dziękuję. Dlatego profesjonalny sprzedawca bez zbędnych pytań proponuje komplementarne produkty. Klasycznym tego przykładem jest sytuacja, kiedy klient kupuje garnitur. Do niego zwykle sprzedawca proponuje koszulę, która jest teraz w modzie, spinki lub krawat. Tak wygląda sprzedaż wiązana. Pamiętaj więc, aby do każdego produktu zaproponować coś, co się z nim łączy, by klientowi rozwiązać problem lub sprawić przyjemność, a przy okazji zwiększyć sprzedaż.
Nie zapominaj o pozytywnym pożegnaniu. Warto być zapamiętanym jako sklep lub punkt usługowy o najlepszej obsłudze i wysokiej kulturze. Podziękuj klientowi za zakupy. Zapewnij go, że zawsze może przyjść, by uzyskać pomoc i wsparcie. To go utwierdzi w przekonaniu, że sprzedawca jest rzetelny i nawet po wyjściu ze sklepu dalej się nim zaopiekuje. Przecież nie chodzi ci o jednorazową sprzedaż, tylko o długą współpracę. Jest jeszcze coś, co ma duże znaczenie dla wizerunku twojej firmy i przywiązania klienta. Twoja sprzedaż nie kończy się na przyjęciu pieniędzy i wyjściu klienta ze sklepu. O tym, jak zadbać o klienta po transakcji, mówiliśmy w drugim odcinku wzmacniacza Budowanie lojalności klientów. Znajdziesz go na wzmacniacz samsung kropka p l. Teraz jeszcze jeden temat. Delikatny i dlatego ważny. Czy wiedziałeś, że dziewięćdziesiąt procent klientów nie korzysta już z oferty firmy, w której reklamacja nie została pozytywnie rozpatrzona? Pamiętaj, że jeżeli klient ma reklamację, to jest to dla niego problem. I ważne jest zrozumienie tego problemu. W żadnym wypadku nie wolno takiego klienta zbywać. Ważne jest, by wykazać zaangażowanie w rozwiązaniu problemu klienta nawet w sytuacji, gdy nie jesteś w stanie sprostać jego oczekiwaniom. Wielokrotnie zdarzyło mi się zaakceptować inne rozwiązanie, gdy sprzedawca pokazał, że rzeczywiście zależy mu na znalezieniu złotego środka. Warto również zastosować niezawodny sposób na obniżenie emocji i zdenerwowania klienta. Podziękuj i przeproś. Za co możesz podziękować zdenerwowanemu klientowi, który przynosi reklamację? Choćby za to, że przyniósł towar. Dzięki temu możemy zwrócić uwagę producentowi na jego wady. Przeprosić natomiast należy za to, że musiał stracić czas na załatwienie reklamacji. Obniży to poziom nagromadzonych emocji. Takie zachowanie sprawi, że klient z pewnością zmieni wrogie nastawienie do Twojego sklepu czy punktu usługowego. Najważniejsze przy reklamacji jest postawienie się w sytuacji klienta. Jeden zadowolony klient opowie o Tobie trzem osobom. Jeden niezadowolony klient opowie o Tobie aż dziewięciu osobom. Do wcześniej omówionych zasad dodałbym jeszcze korzystanie z zaawansowanych technologicznie narzędzi. Na to też klient zwraca uwagę, jeżeli chodzi o obsługę. Kiedy personel używa nowych technologii usprawniających pracę, wtedy klient ma poczucie profesjonalnej obsługi. Zobaczmy teraz, jak poznane przed chwilą zasady profesjonalnej obsługi klienta stosowane są w restauracji Kukania.
Witam w restauracji Kukania. Nazywam się Katarzyna Dużałka i jestem właścicielem tego biznesu. Przedstawię kilka zasad, które złożyły się na jego sukces. Powodzenie takich miejsc jak to zależy od zadowolenia klientów i absolutnie każdy element musi być im podporządkowany. Zobaczmy, jak widzą to nasi goście.
Dzień dobry, panie Marcinie. Zapraszam do pana ulubionego stolika. Czy życzy sobie pan to, co zawsze i kawę w pańskim kubku?
Tak, niektórzy klienci zostawiają u nas swoje kubki, aby poczuć się jak w domu. Kreowaniu dobrej atmosfery sprzyja postawa i zaangażowanie kelnera, który już od samego powitania wprowadza gości w odpowiedni nastrój. Zaprzyjaźnionych klientów witamy po imieniu albo na przykład panie mecenasie, co sprawia, że goście czują się zauważeni i docenieni. Mamy szeroki wybór dań. Zdarza się, że w tej różnorodności klienci mają problem, co wybrać. Często proponujemy im danie dnia, aby ułatwić im wybór. Jak wiadomo, je się oczami. Dlatego pozycję z karty menu prezentujemy na plakacie elektronicznym Samsung. Widząc apetyczne zdjęcia, klientowi łatwiej jest się zdecydować, na co ma ochotę. To bardzo dobrze wpływa na sprzedaż wiązaną. Do obiadów klienci często domawiają deser, choć początkowo nie mieli takiego zamiaru. Krótki czas realizacji zamówienia to jeden z sekretów naszego biznesu. Klient chce czekać jak najkrócej, dlatego sięgnęliśmy po najnowsze rozwiązanie P O S Bistro, wspomagane przez Samsung Business. Kelner wbija zamówienie na tablecie, a kucharz niemalże od razu widzi je na swoim Tab Active. To znacznie skraca czas zamówienia i pozwala uniknąć pomyłek. Kiedy czas oczekiwania się wydłuża, oferujemy przystawki albo lampkę wina na koszt firmy, ponieważ najważniejsze jest dobre samopoczucie klienta. Niezwykle istotny jest też wygląd kelnerów, czyli ich schludny i czysty ubiór. Nasza obsługa jest również zawsze uśmiechnięta.
Wróćmy jednak do zamówienia. Kiedy kucharz je przygotuje, na zegarku Gear S kelnera pojawia się powiadomienie. Dzięki temu kelner może szybko dostarczyć danie głodnemu klientowi. Jednak sporadycznie zdarzają się reklamacje, że na przykład stek nie był tak dosmażony jak ostatnio. Zawsze je uznajemy i przepraszamy. Bo nawet jeśli reklamacja wiąże się ze stratą, jest ona niczym w porównaniu ze stratą klienta na zawsze. Trzeba na to spojrzeć z szerszej perspektywy. Ważne są też gesty, takie jak zaproszenie gościa, jak wskazanie stolika. Podchodząc do stolika jednak, kelner musi zachować odpowiednią odległość, aby nie być zbyt blisko, ani też zbyt daleko, aby nie naruszyć prywatnej strefy gościa. Taką małą rzeczą, o którą warto zadbać, jest kącik dla dzieci. Maluchy muszą mieć miejsce do zabawy, bo to nasi najważniejsi klienci. Dzięki różnym atrakcjom chcą do nas wracać, razem ze swoimi rodzicami. Do powrotów zachęca także ostatni etap, czyli pożegnanie. Dlatego żegnamy naszych gości serdecznie, aby chętniej do nas wracali. Właśnie tak obsługujemy klientów w restauracji Kukania, dzięki czemu wzmacniamy nasz biznes. Zachęcamy, aby przekonali się Państwo o tym na żywo. Do zobaczenia!
Jakie rozwiązania dla firm podnoszące jakość obsługi klienta proponuje nam Samsung Business?
Witajcie ponownie. Jestem Wojtek Zaskórski, jestem architektem rozwiązań Samsung Business. Opowiem dziś o rozwiązaniach podnoszących jakość obsługi klienta w punktach gastronomicznych, ale nie tylko.
To może zacznij od tego, co masz w ręku i na ręku.
W ręku mam tablet TabActive, a na ręku zegarek Gear S. Połączone są oprogramowaniem PostBistro.
Jak taki zestaw pomaga w profesjonalnej obsłudze klienta?
Kelner przyjmuje zamówienia na tablecie, które od razu jest widoczne u kucharza na jego urządzeniu mobilnym. Kucharz po przygotowaniu posiłku potwierdza gotowość, a kelner otrzymuje powiadomienie na zegarek Gear S.
Obsługa gościa jest sprawna i jeszcze bardziej profesjonalna.
Tak, urządzenia mobilne Samsung Business są bardzo wygodnym narzędziem do zbierania zamówień. Zarówno smartfon Galaxy Note cztery, jak i TabActive mają rysik do ręcznego zapisywania zamówień, co jest bardzo wygodne. Dodatkowo TabActive ma bardzo wytrzymałą baterię i jest odporny na kurz i wodę, co jest szczególnie przydatne w restauracji.
A gdzie coś takiego można kupić?
Taki zestaw wraz ze szkoleniem z jego obsługi możesz kupić u autoryzowanych partnerów Samsung. Ich listę znajdziecie na platformie Wzmacniacz dla firm.
A czy sam taki tablet też może podnieść jakość obsługi klienta?
Oczywiście, tablet Tab Active może być interaktywnym katalogiem. Jeśli dodasz oprogramowanie, może być to mobilna kasa fiskalna, przydatna w każdym punkcie obsługi klienta.
Warto mieć takie rozwiązania u siebie w firmie. Pamiętaj, dla klienta ważne jest też, jak usprawniasz swoją pracę. Dlaczego? Po to, żeby lepiej go obsłużyć. Na koniec krótkie podsumowanie. Zapamiętajmy cechy dobrego sprzedawcy. Są nimi znajomość produktu, znajomość rynku, odpowiedni wygląd, zaangażowanie, znajomość standardów obsługi. Pamiętaj również o profesjonalnej obsłudze klienta, czyli przywitaniu, zbadaniu potrzeb, prezentowaniu oferty, oddalaniu obiekcji, sprzedaży wiązanej, zamknięciu sprzedaży, opiece posprzedażowej i stosowaniu nowoczesnych technologii. Ważne, aby stale podnosić jakość obsługi klienta we wszystkich punktach sprzedażowych i usługowych. To wzmocni Waszą firmę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Wzmacniacza dla firm.